Do wyborów samorządowych został nam już tylko tydzień. Rozmawiamy z sekretarzem Urzędu Miejskiego, panem Dominikiem Klimankiem. Panie sekretarzu, proszę przypomnieć naszym czytelnikom, jednocześnie mieszkańcom gminy Kuźnia Raciborska, na czym te wybory samorządowe będą polegać. Może zacznijmy od tego, czym są obwody do głosowania i czym jest okręg wyborczy.
Obwód głosowania jest to miejsce, w którym mieszkaniec gminy, czy do którego mieszkaniec gminy udaje się, aby oddać głos na wybranego kandydata. I takich obwodów głosowania w gminie Kuźnia Raciborska mamy sześć. Przypominam, obwód numer jeden i dwa znajduje się w zespole szkół przy ulicy Piaskowej. Obwód numer trzy znajduje się w Miejskim Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji. Obwód numer cztery znajduje się w świetlicy O S P w Turzu. Okręg numer pięć i sześć znajduje się w zespole szkół w Rudach. Czyli obwody głosowania są to lokale, są to miejsca, gdzie wyborcy udają się, aby oddać głos na swojego kandydata. Okręgi wyborcze są to wydzielone części gminy, które, w których yy, w każdym z takich okręgów yy, kandydaci do Rady Miejskiej mogą uzyskać mandat. Dlatego Kuźnia Raciborska, gmina Kuźnia Raciborska została podzielona na piętnaście okręgów jednomandatowych. I w tych okręgach jednomandatowych mamy dwóch albo trzech kandydatów, którzy będą starać się o uzyskanie jednego mandatu w danym okręgu.
Przypomnijmy teraz jeszcze dokładnie, szczególnie mieszkańcom samej Kuźni Raciborskiej, gdzie będą znajdowały się te lokale wyborcze, bo pamiętamy z maja w przypadku wyborów do Parlamentu Europejskiego, że były z tym problemy.
Tak jest. Przypominam, faktycznie w maju pierwszy raz od roku, kiedy Rada Miejska podjęła uchwałę o nowej organizacji lokali wyborczych, czyli siedzib obwodowych komisji wyborczych oraz o podziale gminy na okręgi jednomandatowe, zaszła zmiana w mieście Kuźnia Raciborska. Dlatego mieszkańcy miasta Kuźnia Raciborska muszą pamiętać o jednej zmianie. Mieszkańcy Starej Kuźni, którzy kiedyś głosowali w dawnym budynku szkoły podstawowej przy ulicy Arki Bożka, głosują w Miejskim Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji. Natomiast wszyscy mieszkańcy osiedla głosują w Zespole Szkół Ogólnokształcących przy ulicy Piaskowej. Mieszkańcy osiedla, idąc do zespołu szkół przy ulicy Piaskowej, muszą wiedzieć, że znajdują się tam dwa obwody głosowania. Pierwszy obwód głosowania będzie mieścił się w małej sali gimnastycznej, wejście będzie od strony łącznika.
Natomiast mieszkańcy głosujący w obwodzie numer dwa będą wchodzić do dużej hali sportowej. Udając się do obwodu głosowania, my musimy wiedzieć, że obwód głosowania numer jeden, w nim zlokalizowane są dwa okręgi wyborcze. Czyli musimy baczyć na to, tak samo komisja, żeby wyborca dostał odpowiednią kartkę do głosowania na odpowiedniego kandydata w okręgu wyborczym. Yy, obwieszczenia pokazują granice obwodów, siedziby obwodów, a kolejne obwieszczenie, jak w tych obwodach zlokalizowane są okręgi wyborcze. Także zachęcam do tego, żeby zapoznać się z obwieszczeniami, zobaczyć, pod który obwód głosowania jako mieszkaniec osiedla na przykład ja należę i na kandydatów, którego okręgu wyborczego będę głosował.
Jak będzie wyglądało głosowanie, to znaczy na ilu kandydatów będzie można oddać głos w tych wyborach? A przypomnijmy, że wybieramy nie tylko burmistrza miasta, nie tylko członków nowej Rady Miejskiej, ale również radnych powiatu raciborskiego, a także deputowanych do Sejmiku Wojewódzkiego.
Dokładnie. Tutaj musimy wiedzieć, że wyborca, który przyjdzie do lokalu wyborczego, pokaże dokument tożsamości, dostanie cztery karty do głosowania. Kartę koloru białego, kartę koloru różowego, broszurę, czyli spiętych kilka kart koloru żółtego i broszurę, czyli spiętych kilka kart koloru niebieskiego. Karta koloru białego jest to karta, która służy do wyboru kandydata w wyborach do Rady Miejskiej. Tutaj obok imienia i nazwiska kandydata w kratce stawiamy znak X przy jednym tylko kandydacie. Proszę pamiętać, żeby był to znak X, dwie krzyżujące się linie postawione w kratce z lewej strony obok imienia i nazwiska kandydata. W wyborach do Rady Miejskiej tylko jednego kandydata. Na kartce różowej w wyborach do burmistrza miasta ta sama sytuacja. Przy wybranym imieniu i nazwisku kandydata stawiamy znak X w kratce z lewej strony. W przypadku wyborów do Rady Powiatu i Rady Sejmiku Województwa Śląskiego otrzymamy broszury, książeczki. Wyszukujemy odpowiednią listę, wyszukujemy na liście naszego kandydata i tak samo stawiamy znak X z lewej strony w kratce obok jego nazwiska. Proszę pamiętać, że na karcie żółtej i karcie niebieskiej również oddajemy tylko jeden głos. Stawiamy tylko jeden znak X w kratce z lewej strony obok imienia i nazwiska kandydata.